Katarzyna Wilkusz dla portalu TimeofMMA. W dzisiejszym wywiadzie mam przyjemność rozmawiać z Karolem Bromblikiem,
Cześć.
aktualnym mistrzem Polski Sanda Kung Fu, brązowym medalistą Mistrzostw Europy Sanda i reprezentantem Polski. Za 3 tygodnie Mistrzostwa Świata w Kung Fu.
Tak jest.
Co nam możesz o tych mistrzostwach powiedzieć? Gdzie się będą odbywać? Czy jesteś już przygotowany? Jak twoja forma dzisiaj?
Mistrzostwa w Szanghaju się odbywają. Są to Mistrzostwa Świata Wushu. Wushu albo Kung Fu, no to można powiedzieć zamienne słowa, żeby się już w tą genezę nie wgłębiać. Jak przygotowania? Bardzo dobrze, no bo tak naprawdę już wiedziałem od Mistrzostw Europy, bo to był jakby taki start, no może nie kontrolny, ale od wyniku zależało, czy pojadę. Poszło spoko, tam brąz przywiozłem. Więc w zasadzie od lutego, marca już był pewny wyjazd. W czerwcu miałem Mistrzostwa Polski, więc cały czas byłem w cugu treningowym i takie optimum formy miałem pod koniec sezonu, więc wakacje trzeba by było po prostu przykręcić i teraz naprawdę jestem, myślę, w takiej formie. No nie chcę mówić, że życiowej, ale czuję się naprawdę dobrze na macie.
Bardzo dobrej. No to super. Powiedz mi, Karol, gdzie się w zasadzie znajdujemy, bo myślę, że to może też zainteresować naszych widzów.
No jesteśmy w siedzibie mojego klubu w Wieliczce, MKS Kung Fu Wieliczka. No jak widzicie, za nami taki statyw z brońmi, więc klub tradycyjny Kung Fu to nie tylko sanda, ale przede wszystkim tradycja. No i od tej sztuki jakby gimnastyki wywodzi się styl walki sanda.
Okej, możesz nam coś jeszcze powiedzieć jakby o samym sporcie? Z tego co wiem, są właśnie różne odmiany. Ty walczysz w sandzie. Czym to się różni od innych styli?
Od innych formuł typu, nie wiem, MMA, kickboxing, tak?
Tak.
Jak ktoś mnie się pytał o sandę, bo na przykład nie słyszał o tym, <laughs> bo to jednak ta świadomość nie jest taka wysoka. Najczęściej no właśnie, trochę niestety. Najczęściej odpowiadam, że to jest tak jak MMA, tylko że bez parteru, można powiedzieć. Czasami się mówi, że sanda to chiński kickboxing, więc wszystko jest dozwolone w stójce, tak? Jedyne co w amatorskiej sandzie nie ma łokci kolan. Nie ma łokci kolan.
Są przechwyty, są obalenia, normalne zapasy, tylko one trwają troszeczkę krócej, są bardziej dynamiczne zapasy. No a po obaleniu, jeżeli mamy ten trzeci punkt podparcia, sędzia przerywa i wznawiamy znowu walkę w stójce.
Okej. Z tego, co wiem, z tego, co widziałam też na twoim fanpage'u, zwiedziłeś parę klubów w tym roku, chyba nie tylko w tym roku. Masz jakiś ulubiony, gdzieś ci się trenowało lepiej, gorzej, jakiś charakterystyczny sparring partner, którego zapamiętałeś?
No trenuję teraz już trochę mniej, ze względu właśnie, że mam dużo więcej obowiązków tutaj w klubie, ale jestem związany też z grapplingiem Kraków. Tam mam dużo sparring partnerów w MMA, no tak jak mówię, MMA jest najbliższa Sandzie i próbowałem swego czasu sparingów, kickboxingów K1, ale to jednak nie do końca, nie to samo, nie ma przechwytów, nie ma rzutów, inne poruszanie się na nogach, więc ta specyfika jest inna, a gdzieś tam ten parter sobie dorobiłem i właśnie w grapplingu. No tak jak mówiłaś, no szczególnie przed tymi zawodami dużo jeździłem po klubach. Czy mi się coś zapamiętało? Szczerze jakoś nieszczególnie, nieszczególnie. W każdym klubie ktoś inny był. Tak, w Warszawie wiadomo, jakieś persony bardziej medialne, no to zawsze inaczej, zawsze fajniej do takiego miejsca iść. Ale to, co mamy tutaj na miejscu, Kraków Wieliczka, to jak najbardziej wystarcza.
Powiedz mi, czemu w zasadzie, albo inaczej, jak się zaczęła ta twoja przygoda? Bo już jakby wiemy, czemu lubisz, ale jak się to zaczęło? W jakim wieku na przykład zacząłeś? Czy rodzice cię zapisali na zajęcia, czy jak to wyglądało?
9 lat miałem. 9 lat miałem, więc pyrdek. Rodzice mi zapisali, tata mój trenował kung fu w ogóle w tej szkole też, więc mnie tam wcisnął. Tak, tak. Ja chciałem troszeczkę wcześniej, pamiętam. Tata mnie dopiero jako dziewięciolatka puścił, ja byłem trochę taki, trochę lewy. I dość długo to trwało, zanim to, <laughs> nie wiem, czy to talent, czy praca gdzieś wyszła, ale po prostu jak patrzę na niektóre filmiki czy zdjęcia. No ale
Raczej nieprawda.
no, więc też parę razy chciałem się wypisywać, jak tata, pamiętam, że mnie pchał na te treningi, więc dużo miałem znajomych. No i tak w sumie wyszło, że nie miałem dłuższej przerwy, kontuzje mnie nie łapały, więc robię to od 17 lat ciągle.
I z tego, co wiem, z tego, co się zdążyłam zorientować, oprócz tego, że jesteś też instruktorem w szkole, tutaj u siebie, prowadzisz treningi, to masz brązowy pas drugiego stopnia.
Tak, tak. Mhm.
I co on oznacza? Ile macie tych właśnie stopni, jakie są na przykład kolory pasów?
Może tak, stopnie są bardziej, jeżeli chodzi o ten tradycyjny styl. Tak, Sanda można powiedzieć, że jest osobną dziedziną też bardziej sportową, tak? Gdzie tu nie ma rozgraniczenia na stopnie, tylko po prostu ćwiczymy, udoskonalamy swoje umiejętności, a te szarfy związane są z tym stylem tradycyjnym, związane są chociażby z formami, czyli takimi układami troszeczkę gimnastycznych ruchów, które można potem przełożyć na walkę. Nie jest to takie przełożenie 1 do 1. Na pewno kojarzysz, tak, skoki, różne wykopy, zmiany kierunków i tak dalej. Więc są to poniekąd estetyczne, gimnastyczne ruchy, koordynacyjne, z których potem wynikają techniki stricte pod walkę. No, jakby nie patrzeć, to jest sztuka walki, tak? Nie jest sport walki, gdzie ubieramy rękawice i na głęboką wodę, tylko rzeczywiście zaczynamy od podstaw poznania własnego ciała, kontrolowania własnego ciała. Więc te stopnie są też oparte na formach i na technikach do walk. Plus oczywiście jakieś przygotowania kondycyjno-wytrzymałościowe, bo też każdy stopień wymaga tam zrobienia na przykład pompek brzuszków większej lub mniejszej ilości, w zależności od stopnia.
No właśnie, tak jeszcze w kwestii tego przygotowania. Powiedz mi, przed swoimi właśnie walkami, czy przed tymi mistrzostwami masz jakieś specjalne przygotowania stricte fizyczne, jakąś dietę, przygotowanie, no też myślę psychiczne?
Pewnie, są to, no, przygotowania są zawsze ustawione w zależności ile mam do walki, tak? Tutaj miałem no, duży komfort, bo tak jak mówiłem, teraz mamy październik, znaczy inaczej.
No już prawie październik mamy, także...
Bardziej mi chodzi, kiedy są zawody, tak? Bo zawody mam w październiku, dowiedziałem się w lutym, więc miałem ponad pół roku na przygotowania. No a takie rzeczywiście 3-miesięczny okres, no to miałem wakacje plus wrzesień. Fajnie był on sperydyzowany. Dużo wyjazdów było do Warszawy, bo tam jest trener kadry, więc tam dużo robiliśmy z nim treningów. No i cóż, tak jak mówię, no te przygotowania rzeczywiście było bardzo fajnie ustawione i no wszystko idzie po naszej myśli jak na razie.
No to ja się bardzo cieszę. Powiedz mi, co czujesz właśnie podczas walki? Jakąś, nie wiem, bardziej agresję, czy pewność siebie, czy spokój, czy jak to jest?
Inaczej, dążę do jak największego spokoju.
Był taki okres, gdzie do dziś dnia szczególnie moja mama mi wypomina, że jak miałem 18 lat, to powiedziałem już dość, dość z walkami, bo jakby nie czułem do końca atmosfery zawodów przez to, że ja raczej jestem spokojną osobą i miałem wrażenie, że ci wszyscy zawodnicy to są tacy z ulicy, takie pitbulle, prawda? Ślina cieknie, krew tryska, a ja tak nie do końca się z tym odnajdywałem. Dlatego był okres właśnie jako młody chłopak. Gdzieś zacząłem od tego uciekać. Powoli to we mnie wzrastało, ale znalazłem jakby siebie w tym sporcie i doszedłem do wniosku, że bycie spokojnym, gdzieś tam wrażliwym, emocjonalnym, to też jest sposób na walkę, tak? Sposób wyrażania siebie, więc ja staram się być spokojny. Spokojny, skupiony na sobie tak naprawdę. Też pytałeś o przygotowania wcześniej. Zacząłem też pracę z psychologiem sportowym, z Anną Ingarden. Tu z góry jej dziękuję, bo naprawdę robi kawał dobrej roboty. Też w ogóle Czoli ćwiczyła, kiedyś tam się okazało. Więc rzeczywiście pracujemy nad tym, żebym umiał pokazywać siebie, ten spokój i też chcę pokazać, że bycie fighterem to nie jest do końca tak, że trzeba być agresywnym, stosować przemoc i tak dalej, prawda? Też to się wywodzi z tradycji kung fu, prawda? Że jednak chociażby Bruce Lee, tak jak on zawsze z iskrą wokół, ale spokojem pokonywał, więc gdzieś tam mam taką ideę.
Czyli rozumiem, że masz jakiś właśnie autorytet w tym sporcie?
Nie do końca. Nie mam, może nie żyłem w tych czasach, gdzie był ten boom na Bruce'a, tak, gdzie na przykład chociażby mój trener Tomek Chabowski, on się zapisał na treningi przez Bruce'a, tak samo mój ojciec, tak są te czasy. Ja to jednak lata 90. Też to oglądałem, ale ja się zapisałem przez rodziców, chodziłem dla kolegów czasami, chodziłem, bo to lubiłem, ale nie mam jakiegoś takiego swojego ulubionego zawodnika jednego.
Jednego. Okej, a powiedz mi, znokautowałeś kiedyś kogoś? W walce albo no chociaż na sparingu?
No, zdarzało się, <laughs> zdarzało się, były takie przypadki, no.
Okej, a ktoś ciebie znokautował? Czy to już nie te przypadki z kolei?
Tak, leżałem dwa razy od Ruska.
O.
<laughs> Dwa razy od Ruska, oni mają taki specyficzny styl, gdzieś tam w walce mnie usypiali i tak znikąd atakowali, jak Fedor za najlepszych czasów, więc
<laughs> Konkretnie.
Więc no leżałem, no i dlatego taki mam nos, a nie inny. <laughs>
Nie no, nie wygląda źle. Powiedz mi też, czy chciałbyś się z kimś zmierzyć ponownie? Jakiś rewanż?
Pierwsza myśl nie. Pierwsza myśl nie, bo
Dynamicznie jest po prostu, zapewne.
ja tak nie odbieram personalnie. Personalnie jakoś pojedynku, że z tym przegrałem, o, to będzie. Albo z tym wygrałem, no to już mam go odfajkowanego. Ja bardziej to odbieram, z tego straszną przyjemność czerpię z samej walki, z samych przygotowań.
To widać.
I kurczę, też na Mistrzostwach Polski w Sandzie, no niestety nie ma takiego dużego grona zainteresowanych. No i zdarzało się, że na przykład walczyłem 3 razy pod rząd, czy imprezy pod rząd z tym samym gościem. Czy to dla mnie coś zmieniło? Co prawda 3 razy wygrałem, ale to już nawet omijam to, tak?
Ma tam wygrane, ale co tam, nieważne.
Czy to coś, czy to... Nawet nie o to chodzi, tylko nie kalkuluję tego, że dobra, już czwarty raz już bym na przykład nie chciał z nim, albo bym przegrał, nie wiem, 2 razy wygrał, teraz przegrał, to by się przydało jeszcze raz.
Nie patrzysz. Walka jak walka.
No nie odbieram tego tak. Ja to naprawdę czerpię z tego fan i nie za bardzo patrzę, z kim walczę. No staram się być jednak przekrojowym zawodnikiem, a też tego wymaga turniej, tak? Chociażby teraz przygotowując się na Mistrzostwa Świata. Ja nie mogę się przygotować pod styl taki czy owaki. Muszę trenować wszechstronnie, tak? Wszystkie płaszczyzny w sandzie, więc tu też mi to determinuje, że chociażby, nie wiem, jak mam jedną walkę, przygotowuję się pod kogoś, zawaliłem, na przykład przegrałem, no to wtedy może by było coś takiego, że chciałbym jeszcze raz zawalczyć, mógłbym się lepiej przygotować pod kogoś. Ale właśnie w takiej kwestii turniejowej może też przez ten aspekt to mi jednak schodzi na drugi plan.
Okej, a powiedz mi, oprócz tego, że jesteś zawodnikiem, właśnie tak jak wcześniej mówiłam, jesteś też trenerem, widzisz swoich już następców?
Jesteś, po pierwsze, to ja się nie czuję jak ktoś taki, kogo trzeba zastępować. No, mnóstwo, mnóstwo dzieciaków u nas trenuje. Jakby tak nasz klub do kupy zliczyć wszystkich członków, no to mamy ich ponad 300. No przez tą wszechstronność Czolifatu, tak, bo tu jest i style wewnętrzne, tai chi, qigong, są dzieciaki, są starsi.
Jest sanda, tak, jest ten styl tradycyjny, więc jest czym wybierać tak naprawdę, jeżeli chodzi o dzieciaki. Jest, może przemiał to złe słowo, ale jest kogo wybierać, jest to zainteresowanie. I też to jest fajne, że ludzie z różnym temperamentem przychodzą i powiedzmy po jakimś czasie, gdy te podstawy mają opanowane, mogą sobie wybrać jakąś swoją drogę, tak? Ktoś woli formy, tak? W tym też są zawody. Jedni wolą walczyć, drudzy jednak ten aspekt taki też, ale teraz chciałem ten bardziej psychiczny, oddechowy, taki wewnętrzny.
Pokazowy.
Więc to jest fajne, że no nie ma z góry, tak? Na przykład walczymy, koniec, kropka, tak? Tylko każdy ma tam jakąś swoją drogę.
Jakie masz plany na przyszłość? Dalszą?
Jakie mam plany? O, odpocząć po tych zawodach. <laughs> Takie są plany. Do końca roku przynajmniej, tak? Tak naprawdę no, rok czasu jestem w cugu treningowym, nie miałem nawet takiego tygodnia czy dwóch roztrenowania, więc czuję i ciało, i głowa czuję. No, więc na pewno odpoczywam. Tak. W przyszłym roku gdzieś tam mi się ślub kroi, więc pewnie w tą stronę zacznę myśleć.
Dobrze. Dzięki, Karol, za wywiad. Chciałbyś jeszcze coś dla swoich widzów przekazać, powiedzieć?
Na pewno chciałbym zaprosić na mój fanpage na Facebooku Karol Bromblik, nawet nie ze względu, żeby więcej lajków, tylko ze względu na transmisję. Zależy mi, żeby ta sanda była coraz bardziej popularna, tak? Tak jak wspomniałaś, jest widowiskową formułą.
Mega.
Jest widowiskową formułą i chciałbym, żeby chociaż więcej osób wiedziało, co to jest sanda, tak? Mam nadzieję, że w przyszłości uda się gdzieś na jakichś galach, gdzie są mieszane sztuki walki, gdzieś włożyć tą sandę, żeby jednak popularyzować ją. Więc zapraszam
Do klubu.
i do klubu, i tak jak mówię, na fanpage, żeby tam nawet oglądać transmisję z tych Mistrzostw Świata, bo tam rzeczywiście śmietanka cała światowa będzie, więc można tak pooglądać to na najwyższym światowym poziomie i może ktoś się akurat zajawi na tą dyscyplinę. A druga rzecz, chciałbym podziękować mojemu sponsorowi, tutaj taką koszuleczkę, żeby nie było, patrzcie, nawet Karol pisze.
Jakby ktoś jeszcze nie pamiętał imienia, no to...
<laughs> Sklep Bicepsik z suplementami, on jest w Wieliczce, w Myślenicach i w Nowym Sączu. Głównie z Muscle Clinica są suple.
Mhm.
Kurczę, nie żebym tak reklamował na siłę, ale zacząłem używać i spoko, więc nie tylko dlatego, że pomaga mi w przygotowaniach, ale myślę, że warto się zainteresować, jak ktoś trenuje bardziej wyczynowo.
Tyle.
Dzięki, Karol, w takim razie powodzenia na mistrzostwach za 3 tygodnie. No i mam nadzieję, że też po mistrzostwach uda się pogadać.
Dzięki również.